Zbigniew Żakiewicz. Opowieści z Bajkolandii. Czyta Konrad Leśniak. Łakomy utopiec. Była to nadzwyczaj dzika okolica. Błota i torfowiska porosłe wrzosem sięgającym po kolana, gdzieniegdzie brązowe oczko stawu i rzadko rosnące karłowate sosny. Żyły tam węże, gniewosze i zaskrońce, żmije, jaszczurki i para łosi biegających po bagnach tak zręcznie i skocznie, że nie bieg to był, lecz płynięcie. Każdego roku w czas kwitnięcia wrzosów uroczysko odwiedzali ludzie, przywożąc tysiące uli, ażeby pszczoły gromadziły wspaniały wrzosowy miód. I ustawiwszy ule w długie rzędy, pszczelarze odjeżdżali. Wówczas następował najważniejszy moment. Matki opuszczały rój i wybierały królową pszczół. Miała ona królować przez czas ciężkiej pracy, rozstrzygać spory powstałe między rojami, wzywać do obrony przed wrogiem, a wreszcie obwieścić chwilę triumfalnego tańca kończącego pracowity okres wrzosowego miodobrania. W tym roku, jak zawsze, tysiące pszczół matek krążyło nad torfowym stawkiem, naradzając się, którą by tu wybrać na królową, gdy nagle z wody wychylił się utopiec i haps! Zagarnął wszystkie matki do ogromnej utopcowej sieci. Znudziła mi się rybna polewka oraz ryby, żaby i raki przyprawiane na różne sposoby. Chcę miodu, rzekł utopiec. Nadleciały miliony pszczół robotnic, lecz nic nie mogły zrobić utopcowi, gdyż ten zanurzył się do wody, sieć zawiesiwszy na gałązce wierzby. Trudno, powiedziała królowa pszczół, którą tymczasem wybrały matki. Musimy karmić tego nicponia miodem, inaczej roje wyginą i nastąpi kres pszczelego rodu. Tak też matki zrobiły. Utopiec wypuścił je, a każdego dnia kolejne 100 rojów, zamiast znosić miód do uli, znosiło słodycz na brzeg stawku i składało na liściach tataraku. Utopiec wychylał się z głębiny i mlaszcząc z wielkim zadowoleniem zlizywał miód co do kropelki. Pszczelarze, którzy odwiedzali wrzosowisko, nie mogli pojąć, co się stało. Pięknie świeciło słońce, wrzosy grały pszczelą pracą, a ule pozostawały puste jak w czasie najgorszej pogody. Tymczasem utopiec pęczniał i grubiał na miodowym wikcie niby najprawdziwszy miś. A żaby tak się rozzuchwaliły, że siadały mu na głowie. Raki znów szczypały go kleszczami, ile tylko się dało. Niech tam sobie siadają i szczypią, mówił utopiec. Już nie jestem utopcem, lecz misiem karmionym miodem. A misie, <laughs> jak wiadomo, nie zważają na żaby i raki. Doszło do tego, że utopiec, nie mogąc w ciągu dnia spożyć przynoszonego miodu, rozpuszczał go w stawku.
Pszczelarze wkrótce zabiorą swoje ule, myślał utopiec, a ja będę miał w bród słodyczy jesienią i zimą. Pewnego dnia przybyły nad utopcowy stawek dwa łosie. Jakże były zdumione, gdy poczuły, że piją słodką wodę. Piły tak dużo smacznej miodowej wody, że brzuchy napęczniały im jak bębny, a oczy stały się okrągłe niby talary. Po co mamy wyszukiwać zioła i trawy, skoro możemy pić słodką wodę? Rzekł łoś do łosiowej i pozostali nad stawkiem. Wkrótce po całym wrzosowisku rozeszła się wieść, że utopcowy stawek pełen jest miodu i co tylko żyło na wrzosowisku, zbiegało się nad brzeg i piło wody tyle, ile się tylko dało. Minął tydzień i stawek zaczął wysychać, a utopiec, jak wiadomo, nie może żyć bez wody. Odejdźcie, nie widzicie, że wody jest coraz mniej, a gdy stawek wyschnie, zginę, zawołał utopiec. Na nic się to zdało. Pszczoły posłuszne rozkazowi królowej znosiły miód, a zwierzęta piły i piły. I stało się to, co musiało się stać. Stawek wysechł. Gruby, zielony utopiec poczuł, że umiera. Ostatkiem sił zawołał. Królowo pszczół, przybywaj! Nadleciała królowa. Czego chcesz? Spytała. Czy mało ci znosimy miodu? Właśnie w tym moje nieszczęście, wyjęczał utopiec. Rozkaż swoim robotnicom, żeby przestały znosić miód. Widzisz, że już siedzę w malutkiej kałuży. I to zaraz wychłepcą te łakome zwierzęta. Królowa pszczół powtórzyła matkom roju prośbę utopca. I pszczoły przestały znosić miód nad stawek. Utopiec swe łakomstwo przypłaciłby życiem. Na szczęście przyszła burza i stawek znów napełnił się wodą. A utopiec już więcej nie chciał być misiem wykarmionym na miodzie.